Witam ponownie w mojej kuchni. Mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić przepyszne bajgle. Bajgle takie, yy, takie jak powinny być, czyli takie delikatnie gumowate, yy, idealne do kanapek. Zobaczcie, w środku takie puszyste. Także zapraszam do robienia bajgli. Najpierw robimy sobie zaczyn. Ten zaczyn robię z mąki chlebowej. To będzie typ osiemset pięćdziesiąt. Ja tutaj będę mieszał tak jakby dwie mąki. W zaczynie będzie taka z mniejszą ilością białka i później dodam z większą, bo tą z większa jest, ma bardzo dużą ilość białka, więc, więc chcę tak wypośrodkować. Zaczyn to jest po prostu woda, drożdże i mąka. Wszystkie składniki podam w opisie. Woda ma być w temperaturze pokojowej i mieszamy wszystko i pozostawiamy przez dwie godziny w temperaturze pokojowej, a później na jakieś dwanaście godzin do lodówki. I to nam tak będzie powoli fermentować. Na drugi dzień, oczywiście do lodówki dajemy pod przykrycie. Na drugi dzień robimy to właściwe ciasto, czyli cały zaczyn, do tego mąka, jeszcze dodatkowo trzy gramy drożdży, sól i co jest bardzo ważne, bo to jest taki cały smak tych bajgli, miód. To będzie trzydzieści gramów miodu. Można powiedzieć, że bajgle tak jakby fermentują dwa razy, bo pierwszy raz fermentują właśnie to, co ten zaczyn, który robiliśmy, i drugi raz będą fermentowały przez dwadzieścia cztery godziny, około dwadzieścia cztery godziny, może być dwadzieścia, może być dwadzieścia osiem godzin. I to sprawi, że właśnie ten bajgiel będzie przepyszny, że on będzie miał taki żywy, taki bogaty smak, bez porównania do tego, co, co można kupić w sklepie, przynajmniej tego, co, co u nas można kupić. Tu, ta mąka tutaj, tak jak pokazałem, to jest very strong, czyli to będzie też typ osiemset pięćdziesiąt. Ciasto ogólnie powinno wystarczyć na dwanaście bajgli. Ja będę odmierzał sobie sto dziesięć gramów każdy, około sto dziesięć gramów każdy. I teraz tak, ja dodałem sól, soli, dodałem Jedną łyżkę soli, to jest piętnaście gramów. Ponieważ to jest troszkę więcej tego ciasta, no to może być, zależy jak lubicie. A one nie są słone te bajgle, natomiast jak już się robi z kanapką, jeszcze z pomidorem, jak się posoli, to, no to nie muszą być bardziej słone. Natomiast jak lubicie bardziej słone, możecie dać łyżkę i łyżeczkę soli i wtedy będą jeszcze lepsze. Tak żeby nie było, żebyście nie byli zdziwieni później, jak, jak te bajgle zostaną upieczone, że one same smakują tak jakby troszkę niedosolone, ale to, to już zależy jak kto lubi. Ja akurat nie potrzebuję dosolić, bo lubię bajgle właśnie z pomidorem, z, z jakąś szynką, z taką z, z szynką, która też jest słona, pomidor, sole, do tego majonez. No jakby jeszcze bajgiel, bajgiel miał być zbyt słony, no to by, by już, już by było za dużo soli. I teraz tak, będziemy wyrabiać przez około dziesięć minut. To ciasto, to wszystko w zależności od mąki, bo nie każda mąka tak samo wchłania wodę, więc w zależności od mąki ono będzie bardziej lub mniej klejące. No u mnie wyszło troszkę klejące. Może dlatego, że ten, ta pierwsza mąka, którą dałem, ona no, nie jest tak jakby naj, najlepszej jakości. Akurat tą, co teraz dałem, to jest taka zwykła mąka z hipermarketu. Ja już zauważyłem, to bardzo mocno widać, jeżeli często robicie, że jeżeli dacie lepszej jakości mąkę lub też nawet inną mąkę, to nie musi być to, że ta złej, jak, złej jakości, ta tańsza mąka nie musi być zawsze gorsza, ale dajecie inną mąkę, natomiast no ta jest gorsza, to wiem, że jest gorsza, natomiast no jest tania i ją często kupuję i w zupełności do jakiegoś takiego pieczywa jak najbardziej, jak, jak najbardziej wychodzą dobre i czasami, bo ona nie ma jakby tak dużej zawartości białka, więc pasuje mi ta mąka. Natomiast no, gorzej wchłania wodę i to ciasto mi wychodzi takie bardziej klejące. Gdybyśmy dali tą drugą mąkę, którą pokazywałem, czy to Allison's, to to ciasto byłoby prawie wcale nie klejące. Także wszystko zależy. Można dodać, jak jest za bardzo klejące, widać to za bardzo klejące, to, to ciasto za rzadkie, można dodać trochę mąki. No i tak jak mówiłem, do lodówki pozostawiam dwie godziny albo godzina, dwie godziny w temperaturze pokojowej i do lodówki wtedy. I zobaczcie, pięknie rośnie to ciasto w tej lodówce przez dwadzieścia cztery godziny. Ja miałem akurat dwadzieścia cztery godziny. To może być nawet trzydzieści sześć godzin, jak chcecie. Nie ma z tym problemu. Będzie nawet, będą nawet jeszcze lepsze. Tylko to trzeba sobie tak wymierzyć. Ja to wideo troszkę przyspieszam czasami, no bo i tak jest długie, a nie chcę, żeby było zbyt długie. Co teraz będę robił? Teraz będę dzielił te, to ciasto na e, Na części sto dziesięć gramów każdy, około sto dziesięć gramów każdy. I będę robił z tego takie kulki. Te kulki nie będą już musiały jakoś leżeć długo, w ogóle nie będą musiały leżeć, tylko od razu będę formować z tego bajgle. Są to jakby dwa rodzaje, sposoby robienia bajgli. Ale pierwszy to jest rozlewanie. Ja pierwszy bajgiel zrobiłem w ten sposób, ale no nie wychodzą, to trzeba po prostu mieć doświadczenie. Ja tego doświadczenia nie mam, więc pokażę Wam, jak zrobić drugim sposobem. Bardzo prosta, yy, czyli za chwilę właśnie to pokażę. Te, tego bajgla, yy, tego bajgla trzeba będzie rozpłaszczyć. W tej chwili robię kulki, żeby one były ze spodu zamknięte, czyli tak jakby, ponieważ one są dosyć mocno klejące, no muszę troszkę podsypywać mąk, mąką. Czasami w ogóle nie trzeba podsypywać mąką, ale to tak jak mówiłem, wszystko zależy od samej mąki. No, trochę się z tym pierwszym bawię, ale już zresztą, zresztą idzie szybciej. Podsypałem sobie więcej mąki. Ja, ja po prostu wszystko ważę, znaczy wszystko akurat przy tej ilości, tych, bo to będzie dwanaście tych kulek, to lepiej zważyć, żeby one były równe. No, z dwóch powodów. Raz, że ładniej troszkę wyglądają, co jakby w domu nie ma aż takiego znaczenia, a dwa, że się równo pieką. I teraz właśnie ten drugi sposób robienia bajgli, czyli rozpłaszczamy ręką i w środku wycinamy kółko. Jakie kółko wytniecie, no to później taka ta, ta dziurka ta, tego bajgla będzie. Ja mam akurat niezbyt dużą y, tą foremkę, znaczy to jest nawet nie jest foremka, to jest taki, taka, taka tuba do, do robienia kiełbasy, ale że jest okrągła i, i akurat wielkością mi pasuje, no to używam do robienia bajgli. Jak będziecie mieli większą, no to później będziecie mieli większą tą dziurkę, bo ona, bo ona oczywiście później przy gotowaniu yy, ona zarasta. No bo nie wiem, czy, yy, czy wiecie, ale bajgle najpierw się gotuje, a później się piecze, ale do tego za chwilę dojdziemy. Czyli wszystkie te bajle, bajgle, przepraszam, yy, trzeba właśnie taką dziurkę zrobić. Co z tymi końcówkami? Oczy, znaczy z tym, co zostaje, z tymi środkami nie wyrzucamy. Też pieczemy i są przepyszne. Po prostu no, rewelacja. Nawet lepsze, znaczy, no nie wiem czy lepsze, ale takie właśnie są na raz do, do zjedzenia. Ja to przekrawam na pół, smaruję masłem i jem od razu, jak tylko ostygną. No, przepyszne. Woda, łyżeczka soli, to jest taki garnek, gdzie się zmieszczą takie trzy takie bajgle. To nie, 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 niezbyt duży, ale też nie za mały. trzydzieści gramów miodu, bo do wody też musi iść miod, miód. Co jak nie macie miodu, no to, no to trzeba kupić, bo do bajglów miód powinien być. Jak nie dodacie miodu, no to już nie będzie taki smak. Oczywiście można bez miodu, ale no tak jak mówię, smaku już nie, smak już będzie inny. To, co pominąłem, nie pokazałem, to po zrobieniu tych wszystkich bajgli przykrywam ręcznikiem kuchennym i piętnaście minut pozostawiam pod tym ręcznikiem kuchennym. W tym czasie mi się właśnie zagotowuje woda, przygotowuję tę wodę i te bajgle są już wtedy gotowe, delikatnie wyrośnięte i gotowe do gotowania. Jak długo gotujemy? Gotujemy od półtorej minuty do trzech minut. Im dłużej, tym będą bardziej takie gumowate, takie... No ale właśnie o to chodzi w bajglach. Takie mają właśnie być. Można je jeszcze, jeszcze obrócić. Ja tutaj na wideo nie pokazałem, ale odwracam je też. One później w piekarniku jeszcze takie zrobią się ładniejsze, jeszcze trochę urosną chwilę. Więc nawet jeżeli tutaj nie wyglądają najlepiej, po upieczeniu będą przepiękne. No nie będą takie idealne jak ze sklepu, ale nie szkodzi. Chodzi o to właśnie, żeby, żeby były dobre. No i żeby wyglądały najładniej jak się da. Tutaj właśnie widać jak, jak te, te środki, jak wyglądają. No i teraz smaruję samym białkiem, tak delikatnie roztrzepanym białkiem z jajka i będę je później obsypywał. Część będzie z samym makiem, część zrobię z sezamem, z białego sezamu, część będzie z, pomieszana z biały i czarny sezam, a część będzie wszystko naraz. Także jak lubicie, jak lubicie jakieś inne dodatki, jak najbardziej można dodać. Wiem, że niektórzy cebulką taką suszoną też obsypują. Można słonecznikiem, dlaczego nie? No ja akurat lubię w tych, można też nic nie dawać i też będą przepyszne. Ale tak jak mówię, ja, ja akurat lubię tymi trzema dodatkami. Do tych małych nie daję nic. One idealne są właśnie później z samym masłem.
W międzyczasie rozgrzewamy piekarnik do temperatury dwustu, dwustu dwudziestu stopni i pieczemy, tak naprawdę pieczemy do koloru. U mnie to wychodzi około piętnaście szesnaście minut. Ja piekę z termoobiegiem. Jeżeli macie piekarnik tylko góra-dół, jak najbardziej może być góra-dół. Wtedy będzie troszkę dłużej. Wszystko, tak jak mówiłem, wszystko zależy od piekarnika, bo niektóre piekarniki też oszu-, oszukują troszkę z termometrem. Warto jest sprawdzić, żeby akurat przy bajglach to nie jest aż taki wielki problem, ale przy, przy niektórym pieczywie jest bardzo ważne, żeby tem-, temperatura była idealna. No i zobaczcie, takie, tak wyglądają właśnie po upieczeniu. Jak dla mnie wyglądają pięknie, są takie delikatnie gumowate, ale tak jak mówiłem, muszą takie być. Ja w ogóle wolę, jeżeli pieczywo jest, nie jest takie regularne jak z maszyny, ale to już jest kwestia, kwestia upodobania. Zobaczcie, w środku wyglądają pięknie i teraz czas tylko, żeby spróbować. Słuchajcie, czas, żeby spróbować. Ja sobie spróbuję bajgla tak i na kanapce też. Mm, pięknie wygląda, zobaczcie. Pachnie super. Jeszcze delikatnie, ale tak bardzo delikatnie ciepły. Tutaj by się jeszcze odrobinka majonezu przydała. No to trzeba, żeby spróbować. Najpierw sobie spróbuję kawałek takiego bajgla bez niczego.
Dokładnie taki, jak powinien być, taki gumowaty delikatnie. To w zależności od tego, jak długo gotujemy w wodzie, on będzie mniej lub bardziej gumowaty. To powinno być tak od minuty trzydzieści do trzech minut nawet. Ja dałem dwie minuty, czyli jest taki bardziej gumowaty. A teraz spróbujmy, jak smakuje z kanapką. Zobaczcie, kanapka wygląda przepięknie. Hmm. Przepyszna. Naprawdę. Lepsze jak z bułką. Ja czasami kupuję bajgle w sklepie. Właśnie też lubię takie kanapki, ale to, to jest bez porównania. Te ze sklepu nie umawiają się. Może te moje nie wyglądają tak pięknie, nie są takie równe, ale za to w smaku bardzo polecam. Także dziękuję, ja sobie to idę zjeść i zapraszam do subskrypcji.